Popołudniowa pętla Rajdu Sardynii przyniosła kolejne sensacje. Dotychczasowi liderzy Sebastian Ogier i Vincent Landais najpierw mieli problem z samochodem po przejechaniu Watersplasha. Później wypadli z trasy i zakończyli zmagania w dzisiejszym etapie.
C'est de la pédale de frein.
Problemy mieli także Dani Sordo i Candido Carrera, którzy musieli zatrzymać na odcinku i zrestartować samochód. Hiszpanii zajmują aktualnie piąte miejsce w rajdzie, tracąc blisko 6,5 minuty. Na czwartej pozycji są Elfyn Evans i Scott Martin, mający niespełna minutę mniejszą stratę.
Oikein tiukka nuole. 10. Puolipitkä vasen KO.
Trzecie miejsce w zawodach jak na razie mają Kalle Rovanperä i Jonne Halttunen.
Nuole. Stop 15.
Finowie ponieśli spore straty na mokrych OS-ach i tracą teraz minutę i 50 sekund do liderów.
Älä liukas avaa.
Dwie pierwsze pozycje zajmują załogi Hyundai'a.
Siellä.
Na drugim miejscu są Esapekka Lappi i Janne Ferm, których o 36,4 sekundy wyprzedzają Thierry Neuville i Martin Wydaeghe.
5. Huomio oikea ahne imee ja portti vasen tosi hidas risteys betongille. 7.
Belgowie zdecydowanie najlepiej poradzili sobie w trudnych warunkach, jakie przyniosła sobotnia popołudniowa pętla pełna opadów deszczu i mokrych tras.
Pour gauche écart corde flex.
Neuville i Wydaeghe byli najszybsi na dwóch z czterech OS-ów.
En droite 40 moins tenir. 60. Middle frein gauche 1 4 pas corde.
Kajetan Kajetanowicz i Maciej Szczepaniak poznawali nową rajdówkę w deszczowych warunkach. Załoga Orlen Rally Team plasuje się aktualnie na czwartym miejscu w WRC2, prowadząc w kategorii WRC2 Challenger. Drugie miejsce w Challengerze i szóste w WRC2 zajmują Miko Marczyk i Szymon Gospodarczyk z Orlen Teamu. Do mety etapu nie dotarli Daniel Chwist i Kamil Heller, w których samochodzie awarii uległo zawieszenie. Niedzielny etap to 4 odcinki specjalne, które zaczynają się już o 7 rano. Oglądajcie na żywo w Motowizji.